Inna historia świata, Łukasz Kulak, witam Państwa w kolejnej audycji. To nagranie będzie audycją specjalną, dlatego że naświetlę Państwu bardzo świeży temat, który zapowiadałem zresztą na moim blogu oraz facebookowej stronie. Mianowicie chodzi mi o zagadnienie mumii z Nazca. Bardzo kontrowersyjny temat, oczywiście ciekawy i też myślę zmieniający w znacznym stopniu te utarte oficjalne doktryny naukowe. Nie chciałem brać się za to zagadnienie od razu, dlatego że w sieci ogólnie rzecz biorąc panuje bardzo duża dezinformacja i po prostu łatwo pogubić się w tych wszystkich doniesieniach prasowo-internetowych. Natomiast mimo problemów dotarłem do wiarygodnych informacji, które stawiają sprawę w całkiem jasnym świetle i na podstawie już przeprowadzonych badań możemy wyjaśnić konkretne, możemy wysnuć konkretne wnioski. O czym będzie audycja? Otóż zaplanowałem sobie trzy punkty. Na początku opowiem Państwu w ogóle o samym odkryciu, podstawowe informacje. W kolejny punkt tej audycji to będzie przedstawienie badań, jakie już przeprowadzono. Natomiast w trzecim, ostatnim punkcie zaplanowałem, że powiem na temat o tej dezinformacji, o której wspomniałem przed chwilą, bo to jest naprawdę szokujące, że ludzie, którzy podają się, prawda, za, nazwijmy to dziennikarzy w cudzysłowie, bo tego się nie da inaczej określić, po prostu nie wiedzą, co robią, nie mają pojęcia, o czym piszą i wydaje mi się, że warto o tym wspomnieć. Natomiast przechodząc już do głównego wątku tego nagrania, to 15 czerwca 2017 roku do analizy laboratoryjnej przekazano próbki pobrane z niezidentyfikowanych mumii, które znaleziono w Peru na płaskowyżu Nazca. Znaleziono tam 6 ciał, które przypominały ludzkie szczątki, szczególnie jedno z tych ciał, aczkolwiek cechy fizjonomiczne tych istot wykazywały różnice w porównaniu z budową fizyczną człowieka. Przede wszystkim uwagę zwraca nienaturalnie wydłużona czaszka, trójpalczaste dłonie, kończyny dolne, bardzo długie palce u nóg, tutaj to chyba widać na tych zdjęciach, które zamieściłem w audycji, a także spłaszczony mały nos. Wzrost najwyższej istoty szacuje się na około 168 cm, wzrost mniejszych na około 60 cm. Natomiast jeżeli chodzi o wiek tych mumii, to naukowcy mówią, że badania wykazały, że te mumie pochodzą z 245 lub 410 roku naszej ery, a więc nie są to jakieś, nie jest to jakiś prehistoryczny, <laughs> powiedziałbym, okres. A natomiast no to jest, uważam, wiek nie jest aż tak ważny w tym przypadku. Odkrycia dokonała grupa niezależnych badaczy na czele ze znanym dziennikarzem peruwiańskim zajmującym się sprawami niewyjaśnionymi, panem Jaime Massanem. I teraz jeżeli chodzi o te badania, to jak już wspomniałem na blogu, analiza DNA przeprowadzona przez laboratorium Biotechmol wykazała, że 30% DNA jest podobne do kodu genetycznego człowieka, ale 70% nie wykazuje podobieństw do naszego DNA. I w początkowej fazie badań według naukowców badane DNA miało pochodzenie bakteryjne, znane, jednakże dokładniejsza analiza próbek wykazała, że tylko 20% ma faktycznie pochodzenie bakteryjne, natomiast 80% z tych 70% nieznanego odcinka kodu genetycznego nie nadaje się w ogóle do ustalenia. Badania po prostu wskazują, że żaden organizm na Ziemi nie posiada podobnej sekwencji kodu genetycznego. Oczywiście możliwe są, to są, powiedzmy, nazwijmy te badania są w sumie wstępne, powiedziałbym, dlatego że możliwe są dalsze, jeszcze bardziej wnikliwsze studia, jednak wymaga to oczywiście czasu. Istnieje możliwość, z tego co wiem, to istnieje możliwość zdeterminowania kolejnych 2 milionów sekwencji, co zajmie oczywiście więcej czasu, mówi się, że od pół roku do roku czasu, więc musimy się tutaj uzbroić w cierpliwość. I teraz chciałbym powiedzieć Państwu, co na temat tych badań sądzą sami naukowcy, którzy próbki studiowali. I na przykład Ricardo Rangel, biolog, Powiedział, że zbadano około 600 tysięcy sekwencji molekuł o długości 150 nukleotydów. Z przestudiowanych czterech próbek wynika, że genom istot jest podobny do ludzkiego kodu genetycznego w 19-30%. W celu znalezienia podobnych organizmów użyto nawet programu BLAST. To jest taka międzynarodowa baza danych oparta na kompletnym ludzkim genomie i również innych organizmów, w tym zwierząt i ponad 2000 mikroorganizmów bakteryjnych. I co ciekawe, sekwencje nie wykazały żadnych znaczących podobieństw z DNA bakteryjnym, czyli jak już powiedziałem, są to znalezione istoty, ustalenie ich pochodzenia tak naprawdę może okazać się niemożliwe. To znaczy, że po prostu nie pochodzą z Ziemi. Kolejną osobą, która poświęciła czas na badanie próbek, to jest dr Jose de Jesus Salce, to jest nauczyciel medycyny sądowej meksykańskiej marynarki wojennej. Jego badania dotyczyły mniejszych gatunków i uwagę naukowca zwróciło położenie tak zwanego wielkiego otworu potylicznego. I jak sam stwierdził, podstawa czaszki ma kształt kwadratowy, tak jak u większości naczelnych. Natomiast byłoby to pierwszy raz tak naprawdę, kiedy obserwujemy gatunek o dużym otworze w kształcie kwadratu z krawędziami również kwadratowymi. I ten otwór znajduje się dokładnie w środku czaszki bądź w środkowym segmencie czaszki, a nie w tylnym lub tylnym trzecim segmencie, jak to ma miejsce u ludzi. Ponadto naukowiec również zauważył bardzo ciekawą rzecz, mianowicie taką, że u człowieka kąt widzenia wynosi średnio 140 stopni, natomiast w przypadku tych badanych istot położenie oczodołów dawało zupełnie inne możliwości widzenia świata, dlatego że kąt widzenia u nich wynosi 180 stopni, co po prostu wynika z tego, że struktura kości pozwalała na zakres takiego widzenia. Co więcej, podkreślił on, że jama ustna jest zupełnie inna od jamy ustnej człowieka, dlatego że u tych istot posiada ona bardzo małe szczęki, pozwalające tylko na połykanie, a nie żucie. Co więcej, zauważono pneumatyzację, czyli takie czarne przestrzenie lub miejsca w kościach, które są prawdopodobnie, mają charakter pneumatyczny i dają lekkość czaszce, to znaczy ta czaszka pozostaje sztywna i odporna, ale za to jest znacznie lżejsza. I wypowiedział się, oprócz tych małych istot, on wypowiedział się również na temat większej istoty, tej mierzącej około 168 cm, która nazwana została mianem Maria. I on powiedział, ja teraz zacytuję to, co powiedział naukowiec. Uwaga, to jest cytat. Jest rzeczą niemożliwą, aby odcięto dwa brakujące palce i dodano paliczki, czyli kości tworzące przednią część stopy, palców stóp i palców rąk, ponieważ długość każdej kości jest specyficzna i z układu kości wynika, że są one naturalnego pochodzenia i nie zostały sfałszowane. Jak widać na tej mojej audycji, tych zdjęciach zamieszczonych w audycji, to ta istota ma właśnie taką trójpalczastą dłoń i trójpalczastą stopę i według tak zwanych dziennikarzy, którzy <laughs> przestudiowali temat, to według nich ta mumia została po prostu w jakiś sposób sfałszowana, wykonana czy z jakiegoś materiału, czy w jakiś sposób została zmanipulowana. Natomiast tutaj studia wykazują, że jest to autentycznie żywa istota i nie zostały przeprowadzone żadne tutaj po prostu sztuczne zabiegi, które miały na celu modyfikację wyglądu tej istoty. Kolejnym badaczem, który zajął się znaleziskiem, to jest dr Raimundo Salas, peruwiański radiolog i ekspert w dziedzinie tomografii, który posiada 35-letnie doświadczenie w zawodzie. I na temat większego okazu stwierdził, że była to bez wątpienia żywa istota. Posiada ona nawet wewnętrzne organy, w tym prawdopodobnie jajniki. Podkreślił też, że korzenie paliczków u stóp pokazują, że ich modyfikacja była niemożliwa, dlatego że tomografia wykazała brak sztucznych zmian.
I co ciekawe, również kości u rąk o długości 20 cm, w ogóle niespotykane, perfekcyjnie do siebie pasują i nie wykazują żadnych śladów manipulacji. Stwierdził, że ten większy okaz Maria posiada miednicę charakterystyczną dla osobników płci żeńskiej i przyznał też, że czaszki istot są większe i wydłużone niż ma to normalnie miejsce. I również nie stwierdził jakichś sztucznych tutaj zabiegów, manipulacji, które mogłyby wpłynąć na zmianę naturalnego wyglądu fizycznego tego osobnika. Sprawie przyjrzał się także peruwiański chirurg dr Edson Salazar Vivanco. I co jest bardzo ciekawe, on zbadał te mniejsze istoty i stwierdził, że ciała tych bytów posiadają anomalie anatomiczne, to znaczy na przykład w grzebieniu kości biodrowej zauważono dziwne zgrubienie. Zauważono na przykład brak kości łonowej, wystający nienaturalnie obojczyk, pojedynczą kość przedramienną. U człowieka są przecież dwie. Poza tym zauważył, że są trzy paliczki w trzech palcach. To też jest dość dziwne, zwłaszcza że te palce były bardzo duże. Na przykład w nodze poniżej kolana znajduje się pojedyncza kość zamiast dwóch, bo u nas jest piszczel i kość strzałkowa, tam jest jedna kość. I zauważył również zupełnie odmienną budowę stopy. Głównie chodzi o stęp. To ja nie będę tutaj jakby zagłębiał się w szczegóły, bo trzeba byłoby znać bardzo dobrze anatomię człowieka, żeby tutaj mówić dokładniej o tym, ale chodzi o to, że stopa tej istoty ma po pierwsze bardzo dziwny układ kości i tak naprawdę ciężko w ogóle mówić o niej jako o istocie ludzkiej. I co ciekawe, skóra tych istot przypomina skórę gadzią, dlatego że pokryta jest łuskami i jest porowata w dotyku. I co jeszcze dziwniejsze, że Badając jedną z tych mniejszych istot, Vivanco odkrył, że ma ona wypukłość w obszarze miednicy, a prześwietlenie rentgenowskie wykazało obecność w jej organizmie trzech jaj. Także no, to są bardzo takie, powiedziałbym, szokujące informacje, chyba dlatego, że one zupełnie są sprzeczne z tym, co do tej pory widzieliśmy. No jeżeli te mniejsze istoty mają naturę gadzią, no to znaczy, że ja tutaj nie żartuję, ale mamy chyba dowód na odkrycie tak zwanych reptylian, czy gadzich istot, które w świecie starożytnym były takimi istotami wiodącymi tak naprawdę. Bardzo dużo tekstów jest na ich temat i tak dalej. Więc no, zobaczymy, co z tych badań wyniknie w dalszym czasie, kiedy zostaną przeprowadzone jeszcze dokładniejsze studia. Na pewno badania wskazują, że istoty odnalezione w jaskini na płaskowyżu Nazca są organizmami żywymi, to jest podstawowa rzecz. Cechy fizyczne tych istot różnią się od ludzi, co dowodzi po prostu ewidentnie, że nie należą one do gatunku Homo sapiens, ale innego dotychczas nieznanego na Ziemi. Badania DNA pokazały, że istoty są, jak już wspomniałem, nieznanego pochodzenia, dlatego że no, brak znaczących podobieństw do znanych organizmów żyjących na Ziemi. Według mnie jest, no tutaj jest to jasne. Być może te organizmy w ogóle nie pochodzą z naszej planety, być może są to jakieś hybrydy, jakieś no, połączenie istot, powiedzmy, humanoidalnych z gadzimi. Oczywiście, jak już mówiłem, dalsze badania powinny te kwestie jeszcze bardziej wyjaśnić, w jeszcze lepszym stopniu. Natomiast teraz powiem na temat tej dezinformacji, bo to jest naprawdę temat warty prześwietlenia. Na przykład w Daily Mail ukazał się artykuł na temat tych trójpalczastych mumii, gdzie ja podam linki do tych artykułów, do tych relacji pod audycją, bo to najlepiej jak Państwo sobie sami to przestudiujecie. I ten Daily Mail właśnie podaje, w ogóle dyskredytuje osobę odkrywcy Musana, dlatego że podaje jakieś nieprawdziwe informacje na jego temat, stara się tutaj jak najbardziej przedstawić go w takim no, złym świetle. I co więcej, powołuje się na osobę Nigela Watsona, to jest On jest przedstawiony jako badacz UFO, ktoś taki, który twierdzi, że te istoty są fałszywe, są po prostu zostały wytworzone z gipsu, więc no, człowiek w ogóle nie mający dostępu do badań, nie wiedząc tak naprawdę nic na ten temat, mówi takie rzeczy, a ci dziennikarze w cudzysłowie <laughs> łykają to wszystko i to jest naprawdę szokujące, jak ten świat medialny w tych czasach funkcjonuje. Na przykład brytyjski Express podaje błędne dane na temat badań. Tam napisane jest, że mumie mają w 100% ludzkie DNA i też powołuje się na tego Nigela Watsona, więc no ja nie wiem, skąd ci ludzie mają w ogóle, biorą informacje, kto im płaci za to, czy oni tam naprawdę są tak ograniczeni, powiedziałbym, w tym, co robią, czy po prostu to jest plan ludzi, którzy zatrudniają takich dezinformatorów, bo to inaczej się nie da powiedzieć. To jest naprawdę karygodne, żeby w XXI wieku ludzie byli tak okłamywani i później, widzicie, później to jest tak, że jakiekolwiek kontrowersyjne odkrycia, znaleziska czy tego typu rzeczy są przez społeczeństwo wyśmiewane, kompletnie ignorowane, dlatego że ludziom wtłacza się zupełnie nieprawdziwy obraz rzeczywistości i ludzie, no wiadomo, też nie poszukują informacji na własną rękę, ale po prostu bazują na tych wszystkich śmieciowych informacjach, na tych bzdurach opowiadanych przez ludzi, którzy kompletnie nie mają pojęcia na temat konkretnego zagadnienia. Dlatego tym trudniej jest w ogóle przekazywać informacje z dziedzin, którymi ja się zajmuję, bo trzeba na początku przejść tą ścianę jakby niewiedzy ludzkiej, sceptycyzmu i takiego podejścia na nie. Więc no, tak to się wszystko ma. W tej audycji to już wszystko. Mam nadzieję, że dostarczyła ona Państwu ciekawych informacji. Bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszenia kolejnym razem.